Dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego w Dzierżoniowie w dniu 6 stycznia 2024 roku otrzymał zgłoszenie o pożarze mieszkania w Bielawie na ulicy Szpakowej. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastano rozwinięty pożar w pomieszczeniach komórki na parterze. Zadymienie pożaru uniemożliwiło ewakuację części mieszkańców z części mieszkalnej na pierwszym i drugim piętrze. Działania straży polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, ugaszeniu pożaru przy pomocy jednego prądu wody, odłączeniu mediów i ewakuacji 6 osób z mieszkań na pierwszym piętrze. Zespołom ratownictwa medycznego zostało przekazane 7 osób, które były podtrute tlenkiem węgla. Dwie osoby pojechały do szpitala celem dalszych badań. Po około godziny osoby wróciły z powrotem na miejsce zdarzenia. W tym momencie działania trwają. Pozostałe mieszkania są wietrzone i sprawdzane na obecność tlenku węgla po to, żeby mieszkańcy mogli bezpiecznie wrócić do mieszkań. Na miejscu zdarzenia jest zarządca budynku, który ma obowiązek sprawdzenia instalacji elektrycznej i gazowej celem bezpiecznego włączenia dla lokatorów. Na czas działań ulica Szpakowa była zamknięta w obu kierunkach. W działaniach brały udział 4 zastępy JRG Dzierżoniów, 2 zastępy OSP Bielawa oraz Ostoszowice, policja i 4 zespoły ratownictwa medycznego, w tym jeden z terenu Ząbkowic. Prawdopodobną przyczynę pożaru będzie ustalała policja.